PocketBook Touch Lux pięć to najnowszy model czytnika z tej serii. W dzisiejszym filmiku przedstawię jego unboxing. Czytnik jest solidnie zapakowany w kartonowe pudełko, dzięki czemu możemy być spokojni o nasz sprzęt podczas transportu. W opakowaniu znajdziemy Lux pięć zapakowany w folię ochronną oraz instrukcję obsługi. Dodatkowo w kartonie został umieszczony kabel U S B służący do ładowania urządzenia oraz podłączania go do komputera. Po wyjęciu z folii Touch Lux pięć prezentuje się estetycznie. Plecki czytnika są wykonane z matowego czarnego tworzywa, na którym mogą być szczególnie widoczne zabrudzenia od palców. Natomiast na przodzie urządzenia znajdziemy dotykowy ekran oraz klawisze fizyczne służące między innymi do przewracania stron w książkach. U dołu czytnika znajdziemy wejście micro U S B, wejście na kartę micro S D oraz przycisk do włączania i wyłączania urządzenia. Pierwsze uruchomienie PocketBooka Touch Lux pięć przebiega szybko i sprawnie. Na wstępie zostaniemy poproszeni o wybranie z listy języka, jakim się posługujemy. Później zostaniemy poproszeni o połączenie urządzenia z Wi-Fi lub pominięcie tego kroku. Następnie będziemy musieli zaakceptować garść informacji w regulaminie producenta. Na koniec wystarczy ustawić datę i godzinę i nasz sprzęt jest gotowy do działania. Na pierwszy rzut oka Touch Lux pięć to klasyczny, kompaktowy czytnik. Posiada intuicyjny system i najwyższej rozdzielczości dotykowy ekran. Podczas czytania możemy dostosować tekst do naszych preferencji dzięki rozbudowanym narzędziom typograficznym. Oprócz tego Lux pięć oferuje nam możliwość notowania po dokumencie, zaznaczania ważnych słów czy zdań. Podczas wieczornego czytania możemy skorzystać z podświetlenia ekranu, które daje nam możliwość nie tylko dostosowania natężenia emitowanego światła, ale również pozwala nam na zmianę temperatury barwowej, co jest szczególnie ważne podczas dłuższego czytania, ponieważ ciepłe światło będzie mniej męczyć nasze oczy. Oprócz klasycznych opcji PocketBook oferuje nam dodatkowe aplikacje takie jak gry, słownik czy kalkulator. Szczególnie interesującą aplikacją jest tu przeglądarka internetowa, która działa całkiem przyzwoicie i spokojnie możemy korzystać z niej do przeglądania blogów i czytania wiadomości. Podsumowując, PocketBook Touch Lux pięć robi całkiem dobre pierwsze wrażenie. Nie jest to model wnoszący nowe innowacyjne rozwiązania, a solidnie wykonany, kompaktowy i funkcjonalny czytnik w adekwatnej i przystępnej cenie. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.